Kamil, przede wszystkim witaj po świętach. Jak się udało coś odpocząć, o, trochę poświętować z rodziną?
Witajcie, witam wszystkich po świętach. E, udało się odpocząć. E, na szczęście e, udało mi się też zapomnieć trochę o skakaniu, o rywalizacji, odciąć się całkowicie, także nie tylko fizycznie, ale również i, i głowa odpoczęła.
Jak tutaj się skacze w Oberstdorfie po tym odpoczynku?
Przyjemnie, luźno, lekko i przyjemnie.
Jak oceniasz te trzy skoki? Który był najlepszy?
Uważam, że każdy z nich był dobry. E, niekoniecznie mogę stwierdzić, który był, był najlepszy, bo nie było takiego, żaden nie był jakiś szałowy albo turboszałowy. E, po prostu były takie solidne, dobre i solidne skoki. Z tego też jestem zadowolony, bo e, nie ma żadnych spięć, tylko jest po prostu normalne skakanie.
A miejsce ma jakieś znaczenie w związku z tym, że to jest turniej K O i łatwiejszy rywal teoretycznie, czy nie ma znaczenia miejsce w kwalifikacjach?
Generalnie, generalnie no nie ma miejsca w kwalifikacji, nie ma znaczenia miejsca w, miejsce w kwalifikacjach.
To znaczy w tym przypadku jest K O, tak pytam, bo, bo może to być łatwiejszy rywal, prawda?
<laughs> No ale jeżeli, jeżeli odda się taki skok, na jaki... Może powiem, powiem za siebie, jeżeli oddam taki skok, na jakim jest stać, to generalnie chyba nie będę miał problemu, żeby wejść do drugiej serii i nawet rywalizować o jakieś dobre miejsce. Um, tylko trzeba taki skok oddać i to, to jest, to jest najważniejsze i ja na tym się będę, będę skupiał.
No właśnie jest ta linia zielona, która gdzieś tam się przesuwa.
Hmm?
Jak ty to odbierasz?
Normalnie, no i jest sobie linia i, e, <laughs> i jej, jej nie zmyję niczym, e, natomiast nie koncentruję się na niej, to jest też moja recepta. Widziałem ją we wszystkich trzech skokach i, i w żadnej jakiejś nie, nie zwracałem na niej większej uwagi, po prostu skupiam się na tym, co mam zrobić, na, na dobrym też lądowaniu solidnym. E, i może to też jest jakaś recepta.
Czyli nie jest tak, że jak ona gdzieś tam jest, że próbujesz jeszcze dociągnąć, bo wiesz, że ona oznacza pozycję lidera?
Nie, myślę, że mogłoby się to skończyć nadmiarem śniegu w ustach. <laughs>
Słuchaj, a ten, ten skocznię chyba znacie bardzo dobrze, bo tutaj sporo trenowaliście prze, prze, przed sezonem zimowym. Jak, jak tutaj czujesz ten obiekt?
No, obiekt zbytnio się nie zmienił po, od, przez ten, przez ten miesiąc czy półtora. Cieszę się, że mogliśmy właśnie poskakać trochę jesienią, poznać lepiej, bliżej, zaprzyjaźnić się z tą skocznią. No i teraz, teraz chyba nam jest trochę łatwiej, bo, bo nic nas nie zaskakuje.
Tyle, no jesteśmy w dobrej dyspozycji, to co tu, co tu, co tu gadać, po prostu skacze, skacze się dobrze i, i chyba nie ma tak naprawdę znaczenia na jakiej skoczni.
Fajnie się skacze jako ostatni zawodnik w serii?
Bardzo.
<laughs> Czy, czy to jakoś dodaje motywacji przed tym turniejem czterech skoczni?
Generalnie mi motywacji nie brakuje, e, także też, e, też staram się nie, nie przemotywować, tylko, tylko po prostu podejść spokojnie do tych zawodów. Wiem, na co mnie stać, wiem też, e, co mam zrobić, żeby, no, żeby osiągać takie wyniki, jakie, jakie by mnie zadowalały, ale przede wszystkim chcę się cieszyć ze skoków. Chcę po prostu czerpać radość z tego, co robię i to jest, to jest dla mnie najważniejsze.
Dziękujemy, Kamil. Powodzenia.
Dzięki.
Dziękuję.